Maria Andrejczyk, mistrzyni Europy juniorów, osoba, która reprezentowała Hańczę Suwałki na Mistrzostwach Świata w Pekinie z nami.
Jeszcze jedna decyzja istotna.
Już słyszeliśmy, że po tak udanym dla ciebie sezonie.
Informacja porządkowa. Szatnie na stadionie stworzone jako przebieralnie.
Tak, to był udany dla mnie bardzo sezon, był udany.
Organizator nie ponosi odpowiedzialności za pozostawione tam rzeczy.
Mistrzostwa Europy Juniorek, pierwsze w mojej karierze, pierwsza impreza seniorska, już od razu to Mistrzostwa Świata, no więc rewelacja.
Także bardzo proszę, dziewczęta i chłopcy, rozumiemy, że trema, że zdenerwowanie przed startem, ale bardzo proszę o swoich akcesoriach
Muszę przyznać, że na początku sezonu ja się poddawałam, ponieważ dotknęła mnie bardzo nieprzyjemna kontuzja przyczepu stawu łokciowego. No naprawdę poddawałam się. Myślałam, że no trudno, tak musi być, taki będzie sezon, niestety nic nie rzucę.
pamiętać, by nie powtarzali się, a one się powtarzają bardzo często, komunikaty typu zostawiłam czy zgubiłam komórkę, pozostawione zostały kolce na starcie czy za metą względnie część ubrania sportowego.
Na szczęście mam mamę rehabilitantkę, fizjoterapeutkę, ona się mną zajęła tak jak trzeba. Jeszcze lekarz, pan doktor Krochmalski też swoje 3 grosze wtrącił. No i się udało, wyzdrowiałam i zaczęły się poprawiać. Z każdym startem nowy rekord życiowy i tak doszło aż do 62 metrów.
Z jakiego pułapu zaczynałaś ten sezon?
O tym pamiętać, dziewczęta i chłopcy, i o swoje rzeczy naprawdę zadbać.
Z pułapu 50 metrów, potem było jeszcze niżej, ponieważ 47, oba te wyniki rzuciłam z kontuzją. Potem 2 miesiące nic, nie rzucałam zero, ponieważ ten powiedział, dość, nie będziesz się męczyć, dzieciaku.
100 metrów,
I właśnie wtedy zaczęła się taka porządna rehabilitacja.
400 metrów.
No i po tej rehabilitacji pierwszy start 57 metrów, także 10 metrów dalej od poprzedniego i tak jakoś fajnie poszło.
To konkurencje biegowe, które zostaną w dniu dzisiejszym rozegrane.
Poszłam z prądem i super.
Blok biegów zakończony zostanie
Co bardziej w pamięci zostanie, czy ten rzut na 62,11, czy też złoto na Mistrzostwach Europy Juniorów, czy też start w Pekinie w Ptasim Gnieździe?
biegiem dystansowym. Konkurencja zakończony dziewczęta i chłopcy,
<laughs> Oj, ciężko mi powiedzieć, ale chyba najbardziej w pamięci zostanie ten Pekin, ponieważ to jest ogromna impreza, cały świat o niej wie, cały świat ją oglądał.
skoki wzwyż. Jeżeli chodzi o konkurencje rzutowe, to między kulą, no i naturalnie rzut oszczepem, bo jakżeby inaczej mogło być, gdyby tej konkurencji nie rozegrano na stadionie Suwałek.
Ja też tam byłam i mi się wydaje, że Pekin, pomimo tych wszystkich moich osiągnięć juniorskich, Pekin to jest moje największe osiągnięcie. No nie poszło mi tam najlepiej, jak wszyscy wiedzą, ale ja się dopiero uczę, więc Pekin zaliczam do tego najlepszego osiągnięcia i na pewno będę go długo pamiętać.
No i wszyscy czekamy na to, że reprezentantka suwalskiego klubu pojedzie na przyszłoroczne igrzyska do Rio de Janeiro. Co trzeba zrobić, żeby znaleźć się w reprezentacji Polski na tą najważniejszą imprezę czterolecia?
Przede wszystkim trzeba bardzo ciężko pracować. Ciężka praca jest tu obowiązkiem. Muszę powtórzyć minimum dwukrotnie. Podejrzewam, że to będzie około 63 metrów, ponieważ patrząc na tegoroczny poziom Mistrzostw Świata w rzucie oszczepem kobiet, był on bardzo wysoki, więc minimum również będzie wysokie. Musi być adekwatne do tego, żeby się dostać na finał. Więc tak 63 oscyluje, 63 metry. No i przede wszystkim zdobyć medal na imprezie mistrzowskiej seniorskiej, czyli to będą w tym roku Mistrzostwa Polski seniorów w Bydgoszczy. W Bydgoszczy jeszcze nigdy nie startowałam, ale bardzo mi się ten stadion podoba. No i zdrowie. Musi być przede wszystkim zdrowie.
Już rozpoczęłaś przygotowania do tego sezonu.
Tak, już rozpoczęłam przygotowania od 1 października, zaczęłam mocne treningi i tak jak powiedziałam, oby w zdrowiu dotrenować, to wszystko wyjdzie.
Aha, i jakie najbliższe plany, zgrupowania, wyjazdy?
25 jadę z klubem do Cetniewa na tydzień. Potem 20 listopada zaczynamy przygotowania kadry narodowej. W tym roku bardzo fajnie wyszło, ponieważ mojego trenera, Karola Sikorskiego, powołali do kadry narodowej na trenera, więc serdeczne gratulacje dla niego. I właśnie z trenerem, co jest dla mnie najważniejsze, bo z trenerem, moim trenerem będę w końcu trenować w kadrze narodowej. I w tym roku jest przewidziane dla mnie chyba 6 obozów kadry narodowej, dodatkowo jestem w kadrze olimpijskiej, więc też tam jakieś profity będą w stylu odżywek czy dodatkowego obozu. Mam nadzieję, że będzie tego jak najwięcej, ponieważ ja jestem głodna sukcesu i chcę jak najwięcej.